Cześć, wstałam dzisiaj wcześniej przed zajęciami, żeby móc Wam nagrać ten film, e, więc ym, co? Jedna z Was ostatnio napisała mi na Instagramie, kiedy wrzucę jakiś film z zakupami ubrań na siłownię i tak dalej. Tak się zastanawiałam, czy to nagrywać, czy nie, bo nie mam tego dużo, ale są dosyć fajne rzeczy, które cały czas są w sklepach, więc chciałabym Wam o tym poka- powiedzieć, pokazać, żebyście mogli, jeżeli wam się, mogły, jeżeli Wam się to spodoba, kupić. No i co? Zaczynamy. Ok, pierwsza i jedyna rzecz, jeżeli chodzi o górną część garderoby, to jest właśnie ta koszulka. I ona nie jest sportowa, tylko po prostu kupiłam ją dlatego, że była tania, bo kosztowała, kosztowała chyba piętnaście albo dziesięć złotych. I ona jest z Reserved, jest w tym momencie na wyprzedażach. No i to, co mi się właśnie podoba, to to, że jest tutaj mocno <clears throat> sorki, wycięta. I tak właśnie wygląda z przodu, a z tyłu wygląda tak. I właśnie bardzo podoba mi się to, że jest tak wycięta, bo fajnie wtedy się ćwiczy barki, klatkę i takie tam. Plus właśnie ma, jest z fajnego materiału, więc nie ma żadnego problemu, żeby ją tutaj zawiązać. Jeżeli chodzi jak ona jest, o to jak ona jest długa, to wygląda to tak. No ale jak wiecie, ja zawsze sobie tą koszulkę tak zawijam i wtedy jest mi dobrze, nic mi nie lata i tak dalej. I teraz powiem Wam od razu o tych spodenkach, które mam na sobie. Jeszcze mają metkę tutaj, nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale dobra. I to są spodenki Nike Pro. Ja już długi czas chciałam takie spodenki, ale cały czas czułam, że nie wyglądam w nich dobrze. No ale ym, tak mi się spodobały, że poszłam w ogóle, bo kupowałam, ym, zamawiałam je online, zaraz Wam o tym powiem. Ale poszłam sobie do Nike y, i mierzyłam tam spodenki. Mierzyłam całe czarne. I powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że w tych wyglądam lepiej niż w całych czarnych, więc cieszę się, że w końcu je zamówiłam. One są z Zalando i na, na drugim kanale właśnie nagrywałam cały open box z Zalando i tak dalej, bo to ogólnie była współpraca. No i mogłam sobie właśnie wybrać parę rzeczy i wybrałam właśnie te spodenki. Teraz za bardzo ich nie widzicie, ale to zaraz Wam pokażę bliżej. I one kosztowały osiemdziesiąt złotych, więc to też nie jest dużo jak na spodenki Nike Pro. I to jeszcze takie ładne, bo były jeszcze tańsze na Zalando, ale mniej mi się podobały, więc wybrałam sobie te, bo normalnie one kosztują stówę albo nawet ponad w sklepach ym, stacjonarnych, więc cieszę się, że te dorwałam. I tak, bardzo dobrze się w nich czuję, w ogóle wydaje mi się, że dobrze na mnie leżą. I ja mam rozmiar S, bo mierzyłam, nie, X S nawet nie mierzyłam, bo przymierzyłam najpierw S-kę i jest ok, dobrze się w nich czuję, więc Tak. Teraz pokażę Wam inne leginsy, jakie kupiłam. Ok, i teraz y, długie spodnie. Mam dwie pary. Obie są znowu z T K Maxa. Y, I pierwsza para to są czarne, nieprześwitujące spodnie. W końcu mam czarne, które naprawdę nie prześwitują. Mam te z Reeboka, ale one czasami prześwitują, czasami nie, więc nie lubię takich spodni ubierać na przykład w dni, kiedy ćwiczę dwugłowe czy czworogłowe, no bo wtedy dużo się wypinam i jakoś no nie czułam się, nie czuję, nie czułam się komfortowo, zawsze musieliśmy robić tak, że Alan za mną stawał i ja wtedy to robiłam, więc to nie było dobre. I właśnie znalazłam takie zwykłe, czarne leginsy z, w T K Maxie. To jest rozmiar X S i to jest firma Pure Plus Simple, czy tam Pure Plus Simple i to jest... Nie pamiętam, ile one kosztowały. Stawiam, że około stówki, bo mniej więcej tyle tam kosztują leginsy takie trochę lepsze, albo siedemdziesiąt złotych. Więc z tych jestem bardzo zadowolona. One bardzo fajnie opinają ciało i dobrze wyglądają. Troszeczkę się zsuwają, bo one w ogóle mają taki trochę bardziej śliski materiał, ale nie taki, jak jest dużo takich leginsów tanich, że po prostu wypniecie się i wszystko wam widać. Um, ale one już są takie bardziej konkretne, nie są takie bardzo elastyczne, że kompletnie nie czujecie ich. Um, ale i tak bardzo je lubię za to, że nie prześwitują i są czarne. E, I druga para leginsów to jest coś, co mam teraz na sobie i wiecie, zaraz powinnam je ściągnąć i powiedzieć wam, co to jest za rozmiar, więc czekajcie. To znaczy nie rozmiar. To jest firma Ki-, Kyodan. Nieraz już widziałam tą firmę w T K Maxie i w ogóle oni teraz mieli bardzo dużo różnych leginsów właśnie w ten wzór. Niektóre nie miały tego czarnego paska, one, niektóre były właśnie takie zwykłe, całe były w tym niebieskim kolorze, ale niestety nie było mojego rozmiaru, bo były tylko eski. Mierzyłam tą eskę, to jednak była za duża, bo to jest właśnie też X S i one kosztowały już na pewno stówkę. No i właśnie było dużo różnych rozmiarów, rodzajów, niestety tylko te były w X S, ale muszę wam powiedzieć, że w ogóle są świetne, bo nie prześwitują, em, bardzo dobrze i wygodnie się w nich ćwiczy, kompletnie nic ich nie, nie czuję, e, nie muszę ich poprawiać, em, dobrze wyglądają, dobrze prezentuje się w nich sylwetka, e, i ogólnie naprawdę są super, plus są niebieskie. Ja wiem, że to jeszcze nie jest to, co ja chcę, czyli całe niebieskie, ale już jest bliżej niż dalej, więc bardzo się cieszę, że mogłam je kupić. E, no i ja ogólnie bardzo często zachodzę do T K Maxa i przeglądam, e, właśnie te leginsy. No i czasami właśnie zda-, znajdą się takie perełki jak te, te dwie pary, a czasami niektóre są po prostu tak prześwitujące, że och. No, a jeżeli... I już ostatnia rzecz, to są buty. Już dawno nie kupowałam żadnych butów na siłownię, e, a ostatnio była właśnie ta promo-, promocja. Były te, no dobra, nie będzie promocja w Lidlu, e, czyli były ten taki tydzień sportowy czy coś takiego i właśnie były te buty. E, one najbardziej mi się spodobały ze wszystkich i Właśnie e, kupiłam te. One są takie niebiesko-koralowe i w ogóle już e, do tych butów zawsze ubieram te czarne spodnie. E, tą koszulkę, którą mam na sobie, koralowy stanik, żeby pasował do tego i mam niebieskie słuchawki, więc idealnie pasuje. E, I tak właśnie one wyglądają. Jeżeli chodzi o ich wykonanie, no to to nie jest, to znaczy no pięćdziesiąt złotych, więc nie możemy też oczekiwać nie wiadomo czego, ale na przykład tutaj już mi się e, farba zdarła, więc no... Nie będę narzekać, bo bardzo je lubię, one są w ogóle bardzo wygodne i pamiętam, że też miałam już kiedyś buty z Lidla i one też były bardzo wygodne, bo one tutaj mają w środku... Nie, to nie mają, ale tamte miały taką gąbkę fajną, mięciutką, ale te też są bardzo, bardzo wygodne, więc no nie mogę Wam powiedzieć, że polecam, bo już ich nie ma, przynajmniej w większości Lidlów, ale jeżeli następnym razem będą jakieś takie właśnie sportowe obuwie na siłownię, to Wam polecam. I to jest już wszystko, nic więcej, y, żadnych rzeczy na siłownię nie kupiłam. E, dajcie znać, czy Wam coś udało się fajnego upolować. Em, I wiecie co, patrzyłam na leginsy w, de w Decathlonie i wszystkie, które mierzyłam, są prześwitujące. Em, I też właśnie patrzyłam na leginsy w Lidlu i też moim zdaniem wszystkie były prześwitujące, dlatego żadnych nie wybrałam. Alan też sprawdzał później, ja jeszcze też sprawdzałam, więc niestety. Em, I to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że ten film Wam się przydał, że skoczycie do T K Maxxa standardowo albo do Reserved po tą bluzkę, bo jest naprawdę bardzo fajna i bardzo fajnie się w niej ćwiczy. Um, I co? Zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!